Gosia Herba. Gosia Herba, młoda ilustratorka. Nazywam ją Gosią, ponieważ ona sama tak się chce nazywać i to jest o tyle usprawiedliwione, że jest to młoda osoba. Niedawno pojawiła się na rynku ilustratorskim i od razu zrobiła wielkie wejście, takie entrée. Naprawdę dała się zauważyć, a to dlatego, że jej styl był natychmiast rozpoznawalny. Wydawał się taki dojrzały, wykrystalizowany. I Gosia Herba ma jeszcze jedną zasługę dla ilustracji w ogóle, a mianowicie przywróciła do łask kredkę. Kredkę w dobie, kiedy ilustratorzy posługują się z reguły tabletem i technikami komputerowymi, Gosia Herba sięgnęła po tą najprostszą z technik, mianowicie kredkę, i z wielką biegłością tą kredką się posługuje. Fabuła tej książki Van Dog, ma się rozumieć, mówi o malarzu. O malarzu, który pewnego dnia bierze sztalugę, pędzle, farby i zmierza na łączkę. Tam rozstawia ten swój warsztat i maluje. Przez cały dzień maluje, a wokół niego pojawiają się najróżniejsze postaci, ludzie, zwierzęta, jakieś stworzenia przedziwne, z, z, wyobrażone, z popkultury, najróżniejsze. I niektórzy, niektóre te stwory, zjawiska dziwne za plecami naszego Van Doga komentują obraz, którego my nie widzimy, ponieważ jak widać tutaj to płótno jest bokiem, my go nie widzimy, po to, żeby na koniec, kiedy zapada zmrok i Van Dog spakuje swoje manele, on się udaje do muzeum i tam obraz zostaje wyeksponowany. I wtedy dopiero się dowiemy, co takiego na tym płótnie było. Gosia Herba to, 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 tym pudełkiem kredek posługuje się rzeczywiście po mistrzowsku. Stwarza jakby całe światy. To jest niesłychanie kolorystycznie wyrafinowane. To jest rodzaj jakby takiego patchworku, ale takiego bogatego. Naprawdę bardzo, bardzo wysmakowane są te kolory. Oglądamy to z wielką frajdą. Fabuła jest miła, ale prościutka i właściwie cała książka jest tylko takim benefisem, popisem umiejętności ilustratorki.
Ona jeszcze tutaj na wyklejce dodaje swoje trzy grosze, mianowicie, jako że książka jest o malarzu, ja tutaj zasłaniam swój stempel, wszystkie książki w mojej bibliotece stempluję, szpecę takim stempelkiem, więc zasłaniam go, ok. Na wyklejce są cytaty z różnych ikonicznych dzieł malarskich, więc tutaj jest Hopper, tak? Tu jest dama z łasiczką, tutaj jest ten Van Dog z obciętym uchem. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Magritta, tak? Ma, tutaj mamy małżeństwo Arnolfinich, tu mamy Serata i tak dalej, i tak dalej. Możecie bawić się razem z czytelnikami, rozszyfrowując te, te komiczne pastisze, cytaty. No jednym słowem książka daje wielką frajdę dla oczu i Gosia Herba pracowita niesłychanie wydaje książkę za książką i oby tak było dalej, bo świetnie sobie radzi.